Witam Was, moi drodzy. W tym filmie chciałem Wam pokazać tak, jak w prosty sposób zagrać motyw z piosenki z utworu zespołu Queen Innuendo. To jest taki motyw w stylu hiszpańskim, w stylu flamenco, ale ja Wam pokażę, jak można to w łatwy sposób po prostu sobie zagrać, żeby sobie tutaj w domu amatorsko sobie pogrywać. A więc pierwszą rzeczą, jaką wykonujemy, to gramy akord A-moll. Tu będzie taki pochód czterech akordów. Będzie tak. A-moll, G-dur, F-dur i E-dur. A-moll, G-dur, F-dur, E-dur. Natomiast na strunie tej najcieńszej E zagramy takie, to jest takie ala solo, ale ja Wam pokażę powoli. Czyli tak, zaczynamy o tak. Gramy akord A-moll i teraz na najcieńszej strunie wykonujemy taki pochód. Tu możecie wykonać albo przejście, albo taki slajd, przesunięcie. Jeszcze raz Wam pokażę. I teraz przechodzimy do akordu G-dur. I F-dur. A teraz Wam zagram ten motyw przewodni z piosenki zespołu Queen Innuendo w całości.